Siemaneczko, jestem Duffy, dzisiaj jestem sobie w Rebirth Champions. Na początku chciałbym wam powiedzieć, że zbieram pieniądze na wyleczenie psa, który ma raka. Jak chcecie, to możecie coś wpłacić, no. I bez wielkiego przedłużania zapraszam do odcinka. Więc tak, jak widzicie, jest już nowy update w Rebirth Champions. Jest aż 16 tysięcy teraz graczy. I tak, i przechodzimy teraz do update loga. Nowy Cyber World, jedno nowe jajko, 8 nowych petów, trade'y, pet index, te dwie rzeczy są najbardziej ciekawsze, index reward, nowa potionka, więcej upgrade'ów, dwa po prostu rebirth buttony, jeden nowy kod, bug fixes i więcej. I tak, przejdziemy sobie na początku do tego nowego kodu i tutaj wpisujecie sobie cyber, tutaj w kodach. Tak, taki jest kod i dostajecie chyba lucka na 30 minut. I teraz sobie pójdziemy do upgrade'ów, bo tutaj zostały dodane dwa nowe upgrade'y. I teraz już wam pokażę, ile to ma. To ma pierwszy ma 25 trylionów, drugi ma 100 trylionów. Tutaj jeszcze 5 click multiplier został dodany. Jeszcze z tego co wiem, to zostało dodane kolejne 5 tutaj upgrade'ów. Tutaj jeden został, tutaj dwa jeszcze zostały w luck multiplier dodane. I to tyle z upgrade'ów. I do tej nowej potionki to został dodany X2 Rebirth. Ja aktualnie sobie schowałem tutaj. To jest to, tutaj macie Rebirth Potion, jak to tak wygląda, na razie wszystko możecie sobie tutaj kupić, co nie? I wtedy, no, bez boostów możecie sobie grać. I tutaj jest ten indeks, tutaj najpierw przejdziemy do petów. Widzicie, takie pety są Basic, Mythic, Forest, Beach i inne takie, co nie? I tak, tutaj nawet się liczą te exclusive pety, które ten, ja na razie, jak ktoś ma te pety, to możecie napisać w komentarzu, to chętnie zrobię jakiegoś trade'a za pety. Po prostu pety normalne, na przykład tego secreta, to on za chwilę pokażę, jak on wygląda, bo sobie trochę pootwierałem tego. No i tak, no i właśnie ten tak indeks wygląda, tutaj secret trzeba różne dropić i tak dalej. I tutaj jest reward, tutaj jest collect 10 petów, dostajecie plus 10 pet storage, 25 petów, dostajecie plus 0.1x luck multiplier. Tutaj jest collect 50 pets i dostajecie plus 20% click multiplier. Tutaj jest jeszcze collect 70 pets, plus 1 pet equip i tutaj mam na razie prawie 60 na 72. Na razie zbieram na to, co nie. Jak mówiłem, jak ktoś ma jakieś exclusive pety albo jakieś sekrety do pożyczenia na flerze, do indeksu zapełnić, to no, to możecie napisać na moim Discordzie. Podam go w komentarzu oczywiście. No i tak, kolejną rzeczą to jest ten nowy świat.
Idziemy sobie do niego i do tego świata tutaj kosztuje 25 trylionów. Wygląda tak i bardzo to ładnie wygląda tutaj. Takie jakby, nie wiem, jakby za 100 lat jakiś świat czy coś takiego to wygląda. No bardzo fajnie i tutaj jest nowa skrzynka, gdzie dostajecie też tutaj boosty inne, co nie? Ja tutaj dostawałem same boosty, więc nie wiem, czy są kliki tutaj za to. No. I tutaj są te nowe pety, więc tak, tutaj od początku idziemy, czyli tak, tu jest chyba kot, tu jest chyba pies, znaczy Kyber Cat, Kyber Dog, to jest Kyber Hydra chyba, tutaj jest ten, tutaj jest Hacker Pet, Epic, tutaj jest już legenda, nie wiem, mam tą legendę Kyber Monster, tutaj już sobie w tych petach przejdziemy, to jest Kyber, dobra, zrobię unequip i pokażę wam już, to jest legenda, to jest Mythic i tak, i teraz pokażę wam Secreta. Ma 90 milionów i prezentuje się, a nie, muszę najpierw włączyć, prezentuje się o tak, tutaj jest ta legenda, tutaj jest ten mythic, to nie? I tutaj jest ten secret, no te secrety są potężne w tej grze normalnie. Bardzo ładnie wyglądają i no, bardzo mi się podobają, mają taki efekt takich piorunów, jak widzicie tutaj. No fajnie to wygląda, naprawdę. No jak widzieliście, te pety tak wyglądają i mam tutaj Toxic Mythica, który ma 120 milionów na pierwszym levelu, więc no fajnie to wygląda. No i ma taki sam efekt, tylko pewnie te zielone pioruny, no tak, fajnie to zrobili, że każdy inny ten, każdy po prostu inna rzadkość peta ma inny efekt, co nie? Bardzo fajnie. I teraz Equip Best i tak na razie pety się prezentują moje. I tutaj jest trade, co nie? Tutaj są trade'y, tak to wygląda, możecie sobie jeszcze włączyć tutaj trade request i trade ten, co nie? Ja sobie włączam, bo tutaj bardzo dużo osób mi tutaj wysłała trade'y. Dobra, i jeszcze mam tutaj kilka petów, czyli mam tą legendę właśnie Toxic, co nie? Tutaj gdzie to jest, jeszcze mam właśnie tego Mythica i no fajnie było, jakbym miał Golden Secreta, bo patrzcie, to daje 90 milionów na początku, więc to jest tak OP pet, na początku daje 90 milionów, więc naprawdę bardzo dużo daje. No i sobie otworzyłem, co nie, to jajko wcześniej za 300 robuxów, więc jak ktoś chce się stradować za jakieś pety, to no może po prostu na Discordzie dam wam tutaj, już mówiłem to, ale w komentarzach dam mój nick i hashtag z Discorda i możecie jakieś trady zaproponować, to na pewno się wymienię, żeby ten indeks za ten zapełnić, co nie?
No i ogólnie tak to wygląda tutaj. Na razie tak wszystkie krainy się prezentują. Dobra, włączę pety. Na razie jest 8 krain. Z czego na 3 to są chesty, czyli beach, tutaj jest jeszcze kraina winter i właśnie ta nowa. Nie wiem, czy sobie odebrałem. I chyba nie odebrałem, to jeszcze sobie odbiorę. Za chwilę zobaczę, jak te boosty jeszcze wyglądają. I ten luck boost bardzo się przyda na otwieranie petów, co nie? Mam takiego słabego lucka, aby się przydało naprawdę. Bo naprawdę 34 topka, tak spadłem bardzo, naprawdę tutaj, żeby trzeba w tej topce być, to trzeba mieć mega farta, naprawdę, żeby tutaj coś zrobić, co nie, ogólnie. No i ogólnie takie są procenty jeszcze na pety. Na Mythicala 0,0476%. Są takie małe te procenty, że naprawdę bardzo małe. I tutaj jeszcze w boostach mam X7 gems na 30 minut, co nie? Więc bardzo dużo tych boostów mam na gemy. Przydałoby się na lucka, co nie, żeby więcej tych petów dropiło. Ja już będę kończył ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadajcie na grupę Discordową oraz Robloxową. Jeszcze w opisie jest jeszcze zbiórka na leczenie mojego psa. No, więc ja was żegnam. No i co, siema!